Dzień dobry, witajcie kochani, z tej strony Ewelina, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj zabieram Was do Action Action. Ja zawsze Wam mówię, to jest nieważne, jak my będziemy nazywać ten sklep. My wiemy, gdzie idziemy, wiemy, co to za sklep, także ja za chwilkę zabieram Was do środka. Także to tam. Chodźcie, chodźcie, za chwilkę wejdziemy do środka, ale najpierw zobaczymy, co tutaj mamy. Promocje tygodnia wypisane i tak jak widzicie, patelnia, różne kolory. No, ciekawa dość oferta. Powiem Wam, że ja nie widziałam patelni w takim kolorze, nie wiem jak Wy. Tutaj też mamy lalkę Barbie, słuchajcie, zobaczcie w jakiej cenie. No i też inne tutaj rzeczy, ale dobra, dobra, my wchodzimy właśnie do środka. A tutaj kolejne promocje tygodnia, tym razem komfortowy biustonosz oraz też majtochy. No ale my zaglądamy jeszcze dalej. Spojrzałam na takie lampki, bo wiem, że Was dziewczyny interesują właśnie takie lampy LED 38,95. Tak to cenowo wygląda. No i tych lampek też tak dość sporo było. A tutaj już lustra, takie okrągłe, dość spore, <laughs> tak, a to magła i oczywiście uśmiecha się do Was jak zawsze. No i zobaczcie, 42,95 cena tak ogromnych, fajnych luster. Tutaj troszeczkę mniejsze, natomiast ta rama tutaj plastikowa 36,95. A to, powiem Wam, byłam bardzo zdziwiona, bo zobaczcie, taki wieszaczek na takim drewienku, metalowy wieszaczek i drewno. Bardzo lubię metal i drewno, to połączenie. Tak. Cena 16,95. No, powiem Wam, że cena zdecydowanie na plus. Tutaj natomiast takie lustra, które mogą być ozdobą na ścianie, taki styl troszkę boho.
A teraz pokażę Wam coś takiego, o właśnie coś takiego, dwa haki i taki pojemnik. No, autentycznie Wam mówię, pojemnik, zobaczcie. <laughs> Także tak to wygląda, no ale pewnie są osoby, które byłyby czymś takim zainteresowane. Teraz zobaczcie, takie bardzo ładne lampiony. Tutaj akurat Wam pokazuję druciane XXL. I słuchajcie, ten lampion prawie do kolan mi sięgał. Zobaczcie, potężny, taki dość okazały. Natomiast jeżeli ktoś nie lubi drucianych lampionów, to tutaj mamy drugą opcję, 29,95. No i też myślę, że fajnie to bardzo ładnie wygląda. No a tutaj jeszcze oczywiście inne lampiony o innych kształtach, innych formach i też z różnych tworzyw. Czy Wy to widzicie? Kamień solny, tak? Na te malutkie świeczuszki, słuchajcie. No i co? No i tyle Wam powiem, że po prostu za taką cenę 5,95 to ja nie wiem, gdzie Wy to możecie dostać. No chyba tylko właśnie w tym sklepie, w którym dzisiaj jesteśmy, bo ja nigdy nie widziałam za taką cenę takich rzeczy. Podstawka drewniana 26,95. Tak wygląda, ma też takie o gumowe pod spodem, widzicie? <laughs> Więc nic nam nie będzie się rysowało, na przykład na stole, bo niektórzy mają takie blaty, że one, wiecie, tylko się dotknie, już się rysują, więc tutaj jest to zabezpieczenie. No i tutaj jeszcze o coś takiego. Zobaczcie, jaki kształt taki nietypowy. Natomiast tutaj już niestety nie było tego typu zabezpieczeń. Pokazuję Wam teraz coś rewelacyjnego. Po prostu to jest wow. To są takie miseczki do zupy i uwierzcie mi, zupa grochowa na przykład, no w tym zupełnie inaczej smakuje. Ja mam takie właśnie miseczki, to znaczy akurat nie takie, ale bardzo, bardzo podobne i bardzo je lubię. I właśnie niektóre zupy to smakują w nich wyśmienicie. 11,95 to jest cena, dobra cena. Tutaj takie filiżaneczki od razu widzicie z talerzykiem, także też to jest bardzo ładne, na przykład na prezent.
A teraz troszeczkę zerkniemy na sprzęty, jakie tutaj są. No i na przykład widzimy coś takiego, taki blender. Tutaj na dole mamy, o, takie cudeńko. Zobaczcie na te ceny i możemy też wybrać sobie kolorek, więc też fajnie. Możemy wybrać sobie też toster. No jejku, jak ja dawno nie jadłam nic takiego tostera. A chyba bym sobie zjadła właśnie taką kanapeczkę z tostera. O jejku. <laughs> No i tutaj mamy coś takiego, taki rozdrabniacz. Także jak widzicie, tych sprzętów troszeczkę jest. Tutaj mamy nawet taki młynek do kawy. Widzicie tą cenę? Ja nie powiem Wam, ile za swój młynek dałam do kawy, ale to było oj, o wiele, wiele drożej, niestety. Tutaj mamy wagę kuchenną i waga kuchenna to jest coś takiego, co też dziewczyny warto mieć, jeżeli nie macie. Jak widzicie, te ceny nie są wysokie, więc warto zainwestować w wagę kuchenną. Ja sobie nie wyobrażam po prostu mojej kuchni bez takiej wagi. Często, często, bardzo często korzystam z niej. A jak tam u Was? Czy Wy korzystacie z tego typu gadżetów, czy raczej uważacie, że są niepotrzebne? Byłam zdziwiona, bo słuchajcie, tutaj już po prostu zaczął się Halloween. Ja wiem, niektórzy bardzo lubią i uważają to święto. Ja natomiast nie obchodzę Halloween, no tak Wam tutaj po prostu to mówię. No i cóż, słuchajcie, tutaj rozmaite rzeczy, tak? Oczywiście wiadomo, no <laughs> ja tego nie uważam, ale no, pokazać Wam tutaj jakby mogę te figurki, to wszystko, co tutaj się zadziewa. Także jak widzicie, no, <laughs> są różne rzeczy i myślę, że dla niektórych są to na pewno fajne rzeczy i wiem, że są osoby, które lubią, bardzo lubią, o, pokazuję Wam, że to jest spore. Bardzo lubią takie o, gadżeciki i takie różne figurki i takie właśnie o, zabawy. Nawet takie lampeczki, widzicie, w bardzo, bardzo dobrej cenie. O, spójrzcie na to, co tutaj jeszcze dalej mamy. No tak starałam się Wam dość sporo tego pokazać i naprawdę tego było, słuchajcie, dużo, dużo tego było. I za chwilkę, o właśnie tutaj Wam pokażę jeszcze takie torby na słodycze są, o, <laughs> są i są, zobaczcie, jakie ładne. Psi patrol. <laughs> Nawet takie słodycze specjalnie tutaj, o, <laughs> wyglądające niby strasznie, na przykład takie, o, zęby Drakuli, niby zęby, o, widzicie, takie. No i co my tu jeszcze mamy? Takie słodycze właśnie, o, w takich pojemnikach bardzo, bardzo ciekawych. Jak ktoś lubi, to może sobie nawet upiec takie straszne brownie. No i dalej słodycze i słodycze i słodycze. Ja zerknęłam na to właśnie, bo myślałam, że to są takie oczy, wiecie, bo ja pamiętam, że takie oczy były, ale to nie były żadne oczy, tylko to po prostu były jakieś cukierki. Tutaj natomiast jakieś pająki, żelki pająki. Ja bardzo lubię żelki, słuchajcie, ciekawa jestem, jak te żelki tutaj smakowały. Nieważne, czy to pająk, czy to oczy, czy to ta szczęka by była, ale Makła by żelkę chętnie sobie jakąś zjadła. <laughs> To bardzo ciekawe jest, taki żyrandol brokat na Halloween i zaraz Wam będę starała się pokazać. Słuchajcie, to jest fajne. A wiecie dlaczego? Bo sami, czy same to na przykład dzieci, czy sami dorośli, no zależy kto co tam lubi, sami to po prostu, słuchajcie, składamy, więc to jest fajne. Natomiast tutaj, o, zobaczcie, takie śmieszne opaseczki, tutaj znowu dynie, te dynie natomiast o wiele, wiele wyższe i większe, plastikowe dynie. No i cóż, no i jakieś maski straszne, niby straszne, ale słuchajcie, jak tak się niektórzy przebiorą, to naprawdę, naprawdę to wygląda dość tak, wiecie, strasznie. No i różnego typu takie o rzeczy, jak na przykład pajęczyna. No i ja tak zerknęłam sobie, myślę sobie, pajęczyna, jak to? No i niby 6 pająków na tej pajęczynie, no ale widzicie, nawet coś takiego jest. Pajęczyna pajęczyną, ale tutaj można sobie kupić na przykład sztuczne paznokcie. Tak, można sztuczne paznokcie i jakiś taki zestaw, o widzicie, z jakąś sztuczną krwią i zęby. <laughs> Tak, i można się właśnie zrobić, no, w ten sposób. Także, no, szczeneczka, powiem Wam, że bardzo mała. No, zobaczcie, mój kciuk, a ja nie mam takich aż wielkich dłoni, także no nie wiem, dla takiego dwu-trzylatka chyba ta szczeneczka, bo to naprawdę maleńkie te są bulki były. No, więc to by tak wyglądało.
Pomyślałam, że pokażę Wam troszeczkę właśnie tego typu rzeczy, jak biżuteria. Słuchajcie, tutaj jest też biżuteria. Natomiast ja miałam takie pierścionki, pewnie widzieliście też nieraz u mnie na filmach z Action, no i te pierścionki nie były, no niestety nie były za fajne, bo to wszystko, wiecie, poschodziło. Teraz pokazuję Wam spirale do włosów. To są bardzo świetne rozwiązania, naprawdę na jakieś przyjęcia, czy ogólnie jeżeli lubimy takiego typu, o właśnie, widzicie, <laughs> świecidełka do włosów, to jest godne polecenia i godne uwagi i po prostu cena jest świetna. Cena jest świetna. No i jak widzicie, jest tu kilka opcji, także Wam pokazuję Wam i to się fajnie trzyma, to ładnie wygląda gdzieś właśnie na jakieś takie wejścia. No to jest świetne. Tutaj perłowe kolczyki, widzicie tą cenę? No ceny są po prostu bardzo niskie, ale jeżeli chodzi, wiecie, no nie każdy też może, no bo to wiadomo, <laughs> te materiały, z które są no, wykonane tutaj te rzeczy, to no. A ja właśnie miałam tego typu zestaw tutaj pierścionków. Nie ten akurat, ale bardzo, bardzo podobny. No i ogólnie widzicie, że tego wszystkiego jest tak tutaj dużo. Ciężko mi było Wam też, no tak jakby wszystko uchwycić, bo naprawdę sporo, sporo tych wszystkich rzeczy tutaj i jeszcze niżej. Taki zestaw, zobaczcie, 2, 4, ile tam jest? 5? 5 <laughs> tych łańcuszków. 2, 4, 6. 6 teraz liczę. 13,95. Cały zestaw. No, także widzicie, różne warianty. <laughs> Można sobie jeszcze warianty wybrać. Tak. Coś dla małych księżniczek. Tutaj też się właśnie tego typu rzeczy znajdą. A tutaj jeszcze na sam koniec już przebiegniemy sobie przez takie włosowe rzeczy jak suszarki, jak szampony, odżywki, lakiery i tak dalej, i tak dalej. Ale Wam pokażę tylko, co jest takiego, myślę, że wartego uwagi, to na przykład 8,49, zobaczcie, suche szampony. I dość sporo suchych szamponów różnych marek w różnych cenach, także Myślę, że no tutaj można by nad tym się zastanowić. No i oczywiście też takie o higieniczne, widzicie, jakieś podpaski, testy, słuchajcie, testy owulacyjne, ciążowe i tak dalej, i tak dalej. A my widzimy się już na zewnątrz.
Myślę, że Wam się podobało. Zawsze tam można wyłowić jakieś po prostu perełki. Słuchajcie, zawsze coś jest innego. I myślę, że każda z nas coś tam by dla siebie znalazła. Ja kiedyś, jak wiecie, nie zaglądałam do tego sklepu, ale dzięki Wam zaczęłam tutaj zaglądać. Nic, nic <laughs> nie kupiłam. Wychodzę z pustymi rękoma. No i cóż, ja takie zaraz tutaj wyjdę dalej i będzie takie mocne słońce. Ja dzisiaj, słuchajcie, cała uśmiechnięta, zadowolona, biegnę na plażowanie. Także ja lecę na plażowanie, bo jest jeszcze wcześnie rano, więc mam ten cały dzień i korzystam jak najbardziej z tej pięknej pogody. No, <laughs> właśnie. Także ja już przytulam Was bardzo, bardzo mocno. Życzę Wam wszystkiego dobrego, cudownego i cóż, do zobaczenia w kolejnym wideo. Trzymajcie się cieplutko, buziaki wielkie. Pa, pa. Mua.